Witam. Ta prezentacja przeznaczona jest przede wszystkim dla osób, które chcą racjonalnego wytłumaczenia, a nie dużo hype'u i takich informacji dawaj razem z nami. <clears throat> Nie jest to element porady finansowej, raczej ściśle edukacja i przekazanie swoich doświadczeń <clears throat> oraz swojego sposobu na ocenę potencjalnych możliwości konkretnego projektu. W tym przypadku będę mówił o MetFi DAO. Pierwsza sprawa to są takie ogólne fakty. Po pierwsze, MetFi DAO powstało 3 lata temu i dalej funkcjonuje mimo <clears throat> sporej ilości zwrotów akcji. Po drugie, mamy audyty CertiK-u, czyli od strony technicznej niewiele więcej można zrobić, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. <clears throat> Mamy 38 tysięcy portfeli, które są podłączone do systemu. Ponad 50 tysięcy portfeli, które posiadają w jakiejś ilości token MetFi. Mamy około 1000 aktywnych uczestników, którzy <clears throat> działają aktywnie w ramach tego projektu, to znaczy albo troszczą się o swoją inwestycję, albo promują projekt. <clears throat> Obecna adopcja rynku blockchain jest w dalszym ciągu bardzo niska, czyli 12%. Regulacje prawne z dnia na dzień przychodzą zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych, jak i w Azji. <clears throat> I najważniejszy element w tym wszystkim to jest to, że nie mamy żadnych zobowiązań. To oznacza, że projekt nie generuje zobowiązań, nie generuje długów, nie mamy osób, które mogłyby nam zarzucić, że z projektu coś wynika, co ktoś jest im winny. Po jednej stronie mamy skarbiec, w którym trzymamy nasze aktywa. Po drugiej stronie mamy udziały, które indywidualnie należą do uczestników projektu, którzy chcą te udziały w takiej lub innej formie posiadać. <clears throat> I wiemy dwie rzeczy. To jest to, że ograniczona jest poprzez system ilość możliwych udziałów w cyrkulacji. I drugie, że nie ma ograniczenia, jakiej wartości może być skarbiec. Jeżeli ktoś sobie wyobrazi, że Bitcoin, Solana i to wszystko pójdzie w kosmos i będzie kosztować ileś tam coś tam, to my posiadając to w skarbcu i cały czas nabywając więcej, mamy możliwość budowania skarbca w zasadzie o nieograniczonej wartości. <clears throat> I jeżeli popatrzymy na historię naszego skarbca, to ja opieram się tutaj od grudnia 2024. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście każdy może powiedzieć, a ktoś był pierwszy gdzieś tam na początku, coś się wydarzyło. Ja się opieram na ostatnim okresie czasu, kiedy powiedzmy sobie osoby, które będą teraz dołączać, dla nich te elementy są wartościowe. One są nie historyczne, nie co się działo, tylko to, co będzie miało wpływ na przyszłość. W efekcie końcowym, <clears throat> w momencie, kiedy w grudniu żeśmy wykupili wczesnych inwestorów, nam zostało 3 miliony USDT wartości skarbca. W chwili obecnej ta wartość jest ponad 15 milionów, czyli ktoś może sobie policzyć szybko, to jest niecałe 7 miesięcy i bardzo duży przyrost. I oczywiście to, co powiedziałem wcześniej, nie ma limitu, ile ta wartość skarbca będzie. Po drugiej stronie <clears throat> mamy ilość tokenów. Poprzez głosowanie, które zostało wdrożone w maju 2023 roku, ilość tokenów została ograniczona, że nigdy nie będzie ich więcej jak 500 milionów, ale poprzez procesy, które się dzieją, i tutaj dwa procesy możemy jakby użyć. Pierwszy jest oficjalny i oficjalnym projektem jest coś, co się nazywa spalanie, czyli eliminowanie tokenów do portfela, do którego nikt nie ma kluczy. I w chwili obecnej z tych 500 milionów tylko 450 milionów jest możliwych kiedykolwiek w cyrkulacji, ale to nie jest zakończony proces, on będzie trwał cały czas, czyli cały czas jakaś ilość tokenów będzie spalana. I druga sprawa to jest to, że część osób, które dołączyło, zgubiło klucze do portfela, nie mogą się tam dostać i w efekcie końcowym te tokeny nigdy nie będą rzeczywiście w cyrkulacji, nie będą możliwe do sprzedania na żadnej giełdzie ani w żaden inny sposób. Teraz, jeżeli popatrzymy na te tokeny, które są w systemie, no to znowu wrócimy do grudnia 2023, w którym była ilość tokenów pewna i w chwili obecnej mamy tych tokenów 213 milionów, z czego 86 jest w prywatnych portfelach, które się namnażają, czyli są nie w portfelach, a są przypisane do NFT, do tych sejfów naszych, czyli 86 milionów jakby pączkuje, natomiast w sumie jest 213 milionów tokenów, które są przypisane. I tutaj bardzo ważny element tego projektu to jest to, że tokeny mają dwie wartości. Jedna wartość to jest wartość, która jest spekulacyjna na rynku i ona zdecydowanie w większości przypadków jest znacznie wyższa niż wartość gwarantowana, czyli zabezpieczona sejfem. Kiedy popatrzymy na wartość gwarantowaną, zabezpieczoną sejfem, to ona jest w chwili obecnej około 17 centów. Kiedy popatrzymy na wartość rynkową tokena, ona może być 24, 25, 27, 30 centów w zależności od dnia.
I w miarę upływu czasu tych tokenów będzie przybywać. Ja tutaj wpisałem po prostu tak na rybkę w cudzysłowie, że w 2100 roku będą wszystkie tokeny uwolnione i wtedy będziemy mogli mieć wszystkie tokeny, które mogą być. Prawda jest taka, że tak nie będzie, dlatego że system działa trochę podobnie jak Bitcoin, że zawsze to jest tylko uwalniana 1/4 tych, które mogą być, czyli 3/4 tych, które mogłyby być uwolnione, zostają na następny raz, 1/4 jest uwalniana i potem 1/4 z tego, co zostało i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten proces może się toczyć w nieskończoność w cudzysłowie, ale to jest takie ogólne przyjęcie. Czyli kiedy popatrzymy na grafiki, które wynikają z naszego systemu statystyk, to widzimy, że są tokeny, które są w cyrkulacji. Widzimy tutaj procentowo, że w cyrkulacji jest relatywnie niewiele tokenów w porównaniu do tych, które są możliwe jako 100%. Tokeny, które są na stakingu, czyli te, które pączkują, te, które się mnożą, te, które są w sejfach, i cena tokena, jak widzimy, to jest cena dla odmiany rynkowa i ona się będzie wahać. Ludzie sprzedają, kupują, wychodzą, kupują sobie samochody, kupują sobie domy, kupują sobie różne rzeczy i wtedy sprzedają tokeny, a ci, którzy dołączają do projektu, kupują te tokeny i następnie je rozmnażają, żeby oczywiście w jakimś momencie je sprzedać. I żeby to matematycznie jakby zobrazować w najprostszy sposób, to jest to, że w stosunku do tych tokenów, które kiedykolwiek będą, <clears throat> może ich być dwa razy tyle, niecałe, dwa razy tyle niż to, co jest teraz. Czyli jeżeli sobie wyyobrazimy, to jest trochę jakbyśmy wzięli bitcoina i powiedzieli, ok, jest już 11 milionów bitcoinów w obiegu, a ponieważ ma być 21 milionów, no to wiemy, że nigdy nie będzie ich więcej niż dwa razy tyle, co jest. I drugi element to jest to, że nie wszystkie tokeny, które są w obiegu, się rozmnażają. Tylko 80 parę milionów tokenów się rozmnaża na dzień dzisiejszy, więc możemy powiedzieć, że maksymalnie kiedykolwiek, gdziekolwiek, jakby na to nie patrzył, może 3 razy tyle tokenów będzie kiedykolwiek rozmnażane. I to powoduje, że no jakby widzimy, że te ilości mnożników są bardzo ograniczone. Natomiast jeżeli popatrzymy na skarbiec, to patrzymy, że od 8 grudnia 2024 do chwili obecnej on już wzrósł jakby pięciokrotnie. To nie znaczy absolutnie, że on będzie co 6 miesięcy pięciokrotnie wzrastał. Tak nie będzie. On będzie wzrastał w jakimś tempie, dlatego że oczywiście będą korekty na rynku i to, co mamy w skarbcu, będzie przynosiło większe lub mniejsze zyski. To będzie bardzo różnie. Ja nie chciałbym być tutaj mega optymistą. Natomiast istota sprawy jest taka, że skarbiec będzie cały czas w jakiś sensie wzrastał w cenie. I tu są dwa przykłady, co by było gdyby, jeżeli tych tokenów już będzie na rynku 70-80% i taki przykład 2027 rok, czyli orientacyjnie za 2 lata, jeżeli tokenów w cyrkulacji by było 300 milionów, co jest wielce prawdopodobne, że może być nawet więcej, i wartość skarbca by była 150 milionów, co jest, ktoś powie, o, to jest bardzo dużo, to jest dużo, ale to nie jest niemożliwe, bo to wszystko zależy od wielu różnych czynników, których tutaj nie tłumaczę, natomiast to jest absolutnie możliwe. 10 razy tyle wartość skarbca w stosunku do tego, co jest teraz, jest absolutnie do przyjęcia, więc to można przyjąć. Gdyby były takie proporcje, to oznacza, że zabezpieczenie tokena wartością skarbca by było na poziomie 50 centów. Czyli jeżeli ktoś kupuje teraz tokeny nawet na giełdzie i on płaci za nie 25 centów załóżmy, to to by było w ciągu 2 lat 2 razy tyle w tym przypadku. <clears throat> Jeżeli ktoś to jeszcze dodatkowo namnaża, no to oczywiście rezultat może być lepszy. Jeżeli podskoczymy, popatrzymy znowu trochę do przodu i wartość skarbca już będzie 500 milionów, czyli pół miliarda dolarów, co też jest absolutnie prawdopodobne, patrząc na rzeczywistość, która nas otacza, to w cyrkulacji będzie więcej tokenów, załóżmy, że będzie ich 350 milionów, czyli możemy powiedzieć, wow, prawie wszystkie tokeny już są w cyrkulacji. Jeżeli one by były, te 350 milionów by były przypisane do sejfów, one by nie były w portfelach, tylko były przypisane do sejfów, to wtedy te proporcje między tymi tokenami by były, że jeden token by kosztował $1,42 zabezpieczony sejfem, czyli to by była ta część, która jest gwarantowana w cudzysłowie. Natomiast wartość spekulacyjna może być znacznie większa. Dlaczego? Dlatego, że z reguły spekuluje się patrząc do przodu, a nie do tyłu. Żeby to pokazać na konkretnym przykładzie konkretnego portfela, to tutaj są dwa screenshoty właśnie z tego okresu czasu, czyli mamy tutaj pierwszy screenshot, który pokazuje sytuację z screenu z portfela, z aplikacji MetFi, w zasadzie nie tyle z portfela, i pokazuje, że w grudniu 2024 roku w tym stakingu, w tej orce, czyli w tym sejfie było 67 tysięcy tokenów, dzisiaj jest 135 tysięcy tokenów, czyli to jest ponad dwa razy tyle w ciągu 6 miesięcy, powiedzmy sobie, to jest przyrost ilościowy tokenów, czyli to jest to, co jest ta część, która jest gwarantowana, czyli tutaj nie dyskutujemy na ten temat, dlatego że kontrakt gwarantuje, że tych tokenów ktoś będzie miał więcej, jeżeli ma je w sejfie, który mnoży tokeny. Czyli tutaj nie ulega to dyskusji, czy to tak będzie, czy nie będzie, to jest gwarantowane. Natomiast wartość sejfu to jest wartość rzeczywista, która wynika z tego, co się dzieje w sejfie. I tutaj mamy właśnie w sejfie na grudzień 2024 9 milionów, 9 tysięcy zabezpieczenia tokenów, wartości zabezpieczenia tokenów do wartości sejfu, czyli te 67 tysięcy tokenów stanowiły wartość zabezpieczoną sejfem w postaci 9 tysięcy dolarów. Natomiast w chwili obecnej mamy dwa razy tyle tokenów, ale ponieważ wartość sejfu wzrosła znacząco, to mamy tutaj wartość zabezpieczoną 24 tysiące dolarów. To pokazuje 2,66. Teraz ktoś powie, czy to jest dużo, czy to jest mało w ciągu 6 miesięcy. Teraz chciałbym powiedzieć, że tak, do tego przykładu zostało użyte konto, <clears throat> które nie dokupowało tokenów ze środków zewnętrznych, ok? Czyli ten przykład opiera się na manipulacji środkami, które zostały w jakiś sposób wygenerowane w ramach systemu i to nie są środki wygenerowane w ramach systemu oparte na afiliacji, ok? Czyli to jest szalenie istotne, żeby Państwo wiedzieli, że ktoś, kto w grudniu by dołączył do tego systemu i zakasał rękawy i słuchał, co się do niego mówi, co jest praktycznie nieosiągalne, dlatego że ludzie mają swoje pomysły, i zrobił, co potrzeba. Oczywiście nie jest to ani tani safe, ani mała ilość tokenów do zakupienia w grudniu, czyli my nie rozmawiamy tutaj o 100 dolarach czy o 200 dolarach, tu już jest inwestycja znacznie, znacznie większej wartości, aczkolwiek ta inwestycja przekuwa się absolutnie na bardzo dobry rezultat. I tutaj chciałem, żeby Państwo popatrzyli jeszcze na jedną wskazówkę, która jest szalenie ważna, dlatego że żeby określić, czy coś jest dobrze, czy jest źle, czy to jest sukces, czy to jest porażka, często trzeba się do czegoś odnieść. I ja się nie będę odnosił do rynku giełdy, nie będę się odnosił do nieruchomości, na tym się nie znam. Odniosę się do rynku krypto i do trzech ważnych aktywów cyfrowych. Do Bitcoina, który jest, powiedzmy sobie, królem, do Ethereum i do Solany. Ta czerwona linia symbolizuje ten sam moment, w którym jest pokazany zarówno dane z prezentacji wcześniej, jak i dane z portfela, czyli widzimy tą linię i Państwo mogą sami ocenić, jaki jest wzrost na Bitcoinie w tym czasie i muszę Państwu powiedzieć, że jest bardzo niewielki. Także komuś się może wydawać, że wow, Bitcoin wzrósł w cenie w tym roku. Odpowiedź jest nie. On miał po drodze dołek, my żeśmy w tym dołku dokupili sporo bitcoinów do MetFi i to spowodowało, że mamy dobry wynik finansowy, natomiast nie od początku roku. Niestety Bitcoin wcale nie wzrósł tak w cenie, jakby się to mogło komuś wydawać. Ethereum spadło w cenie w tej wartości, czyli jeżeli ktoś inwestował w Ethereum, to niestety, ale jest w plecy. Podobnie z Solaną. Dlaczego to jest szalenie istotne? Dlatego, że dużo osób, z którymi ja rozmawiam, porównuje to właśnie do tych aktywów. Jest jeszcze jedna pułapka, którą warto wziąć pod uwagę dla tych, którzy myślą, liczą i naprawdę mają odrobinę oleju w głowie i chcą zrozumieć projekt, chcą w nim uczestniczyć świadomie i faktycznie zarobić kasę, to bardzo ważne jest to, że tu jest cały czas denominacja w dolarach. Dolar stracił od stycznia tego roku do chwili obecnej około 10%, czyli jeżeli komuś się wydaje, że pomierzenie w dolarach czegoś to jest stabilne, to muszę Państwu powiedzieć, że euro jest stabilne zdecydowanie bardziej niż dolar. Dolar traci na wartości to znacznie. Mam nadzieję, że dla tych osób, które są w jakiś sposób uzdolnione matematycznie i nie chcą być nabierane na jakieś ściemy, nie chcą partycypować w jakichś hypach, tylko chcą uczestniczyć w projekcie, który ma ręce i nogi, da się go policzyć i chcą zrozumieć, z czego wynikają potencjalne korzyści w ramach tego projektu. Zachęcam do zapoznania się z tymi nagraniami, które dotyczą, jak w tym projekcie uczestniczyć, z nagraniami dotyczącymi, jak ten projekt działa. Natomiast to jest dla tych, którzy matematycznie po prostu są gotowi liczyć rzeczy ze zdrowym rozsądkiem, a nie tylko i wyłącznie na bazie emocji.